Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj, tak jak wam obiecałem, pokażę wam, jak handluję i zarabiam końcy. Sposób jest banalnie prosty, ale powiem wam, że w stu procentach działa i to codziennie. Czasami oczywiście sprzedają się szybciej karty, czasami troszeczkę wolniej, ale przeważnie po południu, gdzie najwięcej mm, ludzi, że tak powiem, gra i siedzi na naszej Fifie, mm, wtedy sprzedają się z automatu praktycznie wszystkie z poprzedniego dnia. Także jak sobie zapełnisz listę transferową tych stu zawodników i do obserwowanych sobie jeszcze pięćdziesiąt dodasz, to, to powinieneś to bez problemu sprzedać. Oczywiście zaznaczam, że trzeba po prostu wystawiać systematycznie, czyli pięciu się sprzedaje, pięciu dodajesz i tak dalej, i tak dalej. Najlepiej oczywiście wystawiać co godzinę, pilnować tego, bo, bo to oczywiście są wtedy największe zyski. Ale przejdźmy sobie już do właśnie tego odcinka i do tego sposobu, który tak naprawdę mm, metodą trupich błędów znalazłem. Troszeczkę mm, miks paru różnych tak naprawdę styli. Ale najlepsze w tym jest to, że jest strasznie prosty i nie trzeba naprawdę dużo czasu na niego tracić. A więc na początek. Jak widzicie, mam już milion sto czterdzieści dwa tysiące. dziesięć kart teraz wystawianych jest tutaj na sprzedaż i nie patrzcie na Maticza, Costę i Rosalesa, bo, bo oni to tak naprawdę już są długo i tego nie ruszam. Ale patrzcie tutaj, tak? Mam srebrne karty i o co chodzi? I chodzi o to, no, czyli wchodzimy sobie, szukaj na rynku i teraz tak, bardzo ważne, poziom srebrny, karta rzadki i to jest najważniejsza teraz rzecz, pozycja, a mianowicie środkowy obrońca. Styl gry nas nie interesuje, liga nas nie interesuje, to nie jest, że tylko top pięć, nie, każda liga, narodowość i klub to jest bez znaczenia. Kolejna bardzo ważna kwestia jest, żeby ustawić e, maksymalną cenę licytacji na trzysta pięćdziesiąt. Jak mamy już e, te filtry ustawione, to nie pozostaje nam nic innego jak kliknij szukaj. I teraz kolejna bardzo ważna kwestia. Podbijamy tylko tych zawodników do, do czterystu mm, końców i żeby mieli siedemdziesiąt trzy minimum e, overalla. No i tak sobie szukamy. siedemdziesiąt trzy zalicytuj. Podbijam, tak jak powiedziałem wam, tylko maksymalnie czterysta, już czterysta pięćdziesiąt olewam. I, i tych wszystkich siedemdziesiąt trzy overall albo siedemdziesiąt cztery, bo tacy tutaj się mm, nam trafiają. Wszystkich tak jak leci.
Chyba że czasami na przykład jednego zawodnika już mam za dużo kart, no to po prostu staram się go wtedy omijać, ale to tak naprawdę, no i tak schodzą, i tak schodzą jak bułeczki. I tak właśnie sobie szukam, jeszcze tutaj parę mm, sobie znajdę. I tak szukam właśnie do, aż mi pokazuje, że limit um, osiągnięty. I wtedy po prostu yy, no wystawiam tych, co, co udało mi się mm, wylicytować. Jak tam ktoś mnie przebije, tym się w ogóle nie przejmuję. I tak właśnie sobie tych siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery wszystkich licytuję jak leci. I tak jak mówię, byle nie przepłacić. Tak mówię, no ja to robię do czterystu. Można by było też, e, powiem wam szczerze, więcej nawet troszeczkę, ale wtedy się dłużej sprzedają. A o to chodzi w tej, e, w tej całej technice handlu, <laughs> że tak nazwę, że niekoniecznie rzucać się na wielkie zyski, ale przy takim obrocie, jaki jest z tymi kartami, to te mniejsze zyski naprawdę się rekompensują, bo po prostu sprzedają się te karty e, co chwilę tak naprawdę. No i dobra, powiedzmy, że na razie starczy. Wracamy do transferów. Poczekamy sobie mm, chwileczkę. Te karty, jak widzicie, no w większości się wygrywają. Oczywiście um, ktoś tam mnie przebije, no to od razu na zasadzie robię mm, usuń, usuń z obserwacji taką kartę, bo się nawet o nią nie bije. I za parę sekund będziemy tutaj mieli e, już te karty, które chcę wystawić. Już jest przetwarzanie. Tak więc, no, dwóch się nie udało, tych to olać. No i powiedzmy parę tych kart mamy, tak? No i zaczynamy po kolei. I mianowicie cały myk polega na tym. Jeżeli kupiliśmy, wylicytowaliśmy zawodnika za trzysta pięćdziesiąt, to ja go wystawiam za siedemset pięćdziesiąt kup teraz i za siedemset ym, cena wywoławcza. I następnie, jeżeli za czterysta, no to od razu o pięćdziesiąt więcej, czyli osiemset, siedemset pięćdziesiąt. I tak wystawiam wszy, jeżeli trzysta, to siedemset. A tutaj wtedy sześćset pięćdziesiąt. I tak wystawiam sobie szybciutko właśnie, e, wszystkich tych zawodników, mm, co wylicytowałem. Tak, dokładnie, wszystkich tak jak leci. W tym momencie, jak ja sobie ich wystawiam, to powiem wam szczerze, przeważnie już mi się jacyś mm, sprzedają.
Bo nieraz naprawdę to bardzo szybko, w szczególności mówię, popołudniowe godziny, e, są w-, do tego najlepsze. Ale nie powiem, bo jak jestem w pracy i co godzinkę tam na sekundkę dosłownie wejdę tylko odświeżyć listę, to zawsze się ktoś sprzeda. Mm, nie ma, nie ma bata po prostu, to tak, to tak działa. No nie wiem, oczywiście jak wszyscy teraz by ruszyli na tą mm, technikę mm, handlu, no to pewnie by, by tak łatwo już nie było. Ale dopóki wam powiem, mm, no umówmy się, to te, ten filmek też nie osiągnie nie wiem jakich, jakich tam zasięgów, e, to powinniśmy spokojnie sobie <clears throat> w naszym gronie tutaj handlować w ten sposób i dorabiać się naprawdę, e, porządnych, e, porządnego hajsu, bo to co widzicie wszystko tu to właśnie, mm, co prawda miałem też troszeczkę inne metody, próbowałem, ale najwięcej od razu wam mówię, zarobiłem właśnie, e, na tej tutaj metodzie, bo, bo naprawdę działa i jeszcze się na niej nie zawiodłem. Tak więc, czy są jakieś S B C-ki, to też czasami, mm, no ja ogólnie nie robię, bo, bo nie chcę mi się w to bawić, wolę szybko w ten sposób zarobić. Ale oczywiście jak mam w paczkach, mm, zawodników, to też ich wystawiam, także to już jest w ogóle wtedy czysty zysk, bo, bo w ogóle, mm, nie kupujemy, a, a, a tylko wystawiamy. No już dużo mi ich tutaj chyba nie zostało do wystawienia. Yy, zaraz jeszcze ile. No, dokładnie już niewiele. To już pozwolicie, że, e, szybciutko ich tutaj jeszcze wystawię. Mm, od razu, od razu chcę wam też powiedzieć, że mm, pokazuję wam tutaj na webapie, bo, bo jest łatwiej, już nie chciałem, ale tak samo to wszystko działa na PlayStation, tak? To, bo ja oczywiście gram na Playa od razu, e, zaznaczam. Tak więc, em, tak samo można to robić, tylko że na webapie jest szybciej po prostu. Dobra, już mam nadzieję, że to końcówka tych zawodników. Dokładnie, ostatni zawodnik. Um, no i w tym momencie przechodzimy sobie oczywiście na transfery. No, co prawda jeszcze się żaden nie sprzedał, ale bo mam ich po prostu mało, ale jeżeli masz już ich stówkę, to naprawdę, e, idzie to, o proszę, już jeden sprzedany, tak? Za siedemset. E, za ile my go kupiliśmy? No na pewno jeżeli za siedemset, no to w takim razie kupiliśmy go za trzysta, tak? Czyli jakby nie patrzeć, odjąć ten podatek, no to i tak masz praktycznie sto procent bitki na tym zawodniku. Mm, no i czy-, czysty hajsik. E, specjalnie tutaj na chwilę nie usuwam i, i za chwilę, mm, powiem wam szczerze, oczywiście to przewinę i, i pokażę wam, że te karty się sprzedały. No i moi kochani, długo to nie trwało i proszę bardzo, już mamy sześciu sprzedanych.
Wallace siedemset pięćdziesiąt, Omuero siedemset, Tesilo również za siedemset, Bianchi siedemset, Shoi siedemset, Torres Ekong również za siedemset. Oczywiście paru się nie udało sprzedać za pierwszym razem, ale spokojnie mówię wam, że to wszystko zejdzie. Zejdzie jak bułeczki, bo tak to działa. I, i mam nadzieję, że, że wam się to spodoba, bo, bo naprawdę e, warto mm, w ten sposób właśnie zarabiać szybko, łatwo i przyjemnie. Można zarobić naprawdę fajne pieniążki. Mam nadzieję, że sposób wam się podobał i na, pre, i na pewno zapewniam was, on działa. Tak więc poproszę was o łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to z góry was do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway kreska strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Link znajdziecie w opisie. Tak więc fifiacze, jak będziecie chcieli jeszcze takie filmiki z zarobków, czy, czy czegokolwiek w Fifie, dajcie znać, a, a tymczasem to tyle na dziś. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!